Dużo osób do dzisiaj uważa, że nowe sety na CubeHardzie to jest jakieś nieporozumienie, albo że to jest jakiś żart. Dzisiaj powiem wam, dlaczego mi się wydaje kompletnie inaczej i pokaż-, pokażę wam, jak będą wyglądały klepy właśnie na nowej edycji CubeHarda z takimi setami. Zacznijmy od tego, że jest to pierwszy serwer, który wprowadził takie sety, nawet na jeden osiem czegoś takiego nie było z tego, co pamiętam. Jakby ktoś nie wiedział, to maksymalny enchant na zbroi to jest Protection jeden, na mieczu Sharpness jeden, a na łuku Power jeden. Takie połączenie sprawia, że nieco szybciej schodzi nam H P, możecie to wytestować już teraz na F F A. I dzięki temu, że te H P nam schodzi szybciej, nie musimy już robić potek na Strength'a jedynkę albo na Strength'a dwójkę. I te potki są już w ogóle zablokowane. I moim zdaniem jest to dobrze, bo nie trzeba pamiętać, żeby te potki przed klepą pić. Ale jest jeszcze druga kwestia, dla której te sety dodano. Nie wiem, czy ktokolwiek z was pamięta, ale na CubeHardzie jest system regeneracji życia z Minecrafta jeden kropka osiem. Dzięki temu, że takie sety wprowadzono i H P schodzi o wiele szybciej, to mo-, CubeHard mógł sobie pozwolić do powrotu do tego systemu z jeden dziewięć, co tak moim zdaniem powinno być od zawsze, nie? Bo w końcu jesteśmy na jeden dziewięć i powinny być tutaj rzeczy z jeden dziewięć, a nie przywracanie rzeczy z jeden osiem, prawda? Kolejnym skutkiem wprowadzenia takich setów jest na pewno fakt, że te sety o wiele szybciej schodzą, więc prawdopodobnie na edycji CubeHarda, e, fajnie by było, jakbyście nosili więcej takich zbrój w ekwipunku. I tak samo inne rzeczy, które zadają wam obrażenia, takie jak łuki, lawa albo wybuchy T N T, zadają wam też więcej o wiele obrażeń, dzięki czemu na przykład możecie się bawić takie U H C i podpalać przeciwnika lawą, na przykład wziąć sobie tą lawę do drugiej ręki i się tak bawić. Ale jest też jedna najważniejsza rzecz, dla której te sety zostały wprowadzone, mianowicie chodzi tutaj o to, że teraz próg wejścia na serwer jest o wiele mniejszy. Chodzi o to, że jak gracie sobie w pojedynkę, to nie musicie teraz zbierać enchantu na trzydziesty level, zdobywać krów i tak dalej. Wystarczy, że zrobicie sobie zwykły enchant bez żadnych biblioteczek wokoło i w taki sposób już możecie tak naprawdę wychodzić na klepę, nie musicie mieć niczego innego. Właśnie CubeHard miał z tym problem, że jeżeli nie miałeś tak naprawdę dużej ekipy, która ogarnia wersję jeden szesnaście, to tak naprawdę trudno ci było wejść, przejść na ten serwer, zagrać na tym serwerze i nie mówić, nie mówcie, że tak nie jest, bo tak po prostu, bo jest to rzeczywiście problem i jest to też powód, dla którego łatwiejsze serwery takie jak megadrop cieszą się taką popularnością, więc, więc wprowadzenie właśnie takich udogodnień jest moim zdaniem marketingowo bardzo dobrym postanowieniem. Więc ja teraz znajdę kogoś do klepy i zobaczycie pierwszą taką prawdziwą walkę z prawdziwego zdarzenia na nowej edycji, która startuje już w ten piątek.